Dzień 9 pielgrzymki, ostatni piątek, 25 sierpnia. Temat nauki: Kościół Chrystusa jest maryjny. Świadectwo. Kościół Chrystusowy jest maryjny, tak, zdecydowanie i bezsprzecznie tak. Świadomą, wręcz namacalną obecność Maryi w moim życiu kojarzę z obrazem Czarnej Madonny, znajdującym się w lewej nawie tarnowskiej katedry. Ten wizerunek na lata zapisał się w moim sercu. Wtedy jako młoda dziewczyna zawierzałam jej swoje troski, plany, marzenia. Uwielbiałam wpatrywać się w jej świętą twarz. Dawało mi to poczucie bezpieczeństwa. Potem przyszły lata pielgrzymowania na Jasną Górę. Tylko ten, kto związał się emocjonalnie i duchowo z pielgrzymką, rozumie to sierpniowe przyciąganie, tę tęsknotę. Każdego roku niezmiennie moje wejście na wały jasnogórskie to fala uczuć, ogromne wzruszenie, łzy. Uwielbiam ten moment, kiedy padamy na twarz. Cisza jest wtedy tak przejmująca, że słychać niemal bicie własnego serca. Serca, które skacze z radości i woła do Pani Jasnogórskiej: Mamo, jestem, znów się udało, witaj, dziękuję. I potem moment najważniejszy, spotkanie z Czarną Madonną w jej domu, w kaplicy. Serce zawsze rozpada się na tysiące kawałków. Nie sposób tego opisać słowami. Za każdym razem niosę do matki worek intencji. To Matuchnę Częstochowską prosiłam o pomyślne zdanie matury, dostanie się na wymarzone studia, o dobrego męża, o stałą pracę, o potomstwo. Moje życie wypełniają zdarzenia, które są ewidentnym dowodem opieki Matki Bożej nade mną, jej stałej przy mnie obecności i kierowania moimi wyborami. Męża przyniosła mi pielgrzymka. Poznaliśmy się na spotkaniu popielgrzymkowym. Pierwsza córka była niezwykłą radością, cudem dla młodej dziewczyny, która od lekarza usłyszała kiedyś wyrok o swej niepłodności. Nadeszła pandemia, bałam się. Głowę wypełniały przygnębiające myśli, strach o przyszłość bliskich, byłam przerażona. Postanowiłam wtedy z mężem, że codziennie o 21:00 każdy z nas odejdzie od swoich spraw i wspólnie będziemy oglądać apel jasnogórski i modlić się. Trwa to miesiącami. Uspokaja mnie, wiem, że nie jestem sama ze swoimi lękami. Tak pragnę wtedy zobaczyć na żywo obraz Czarnej Madonny.
COVID dopada mnie w trzecim miesiącu ciąży. Znów strach, zmartwienia, okropne bóle kości i głowy, wysokie temperatury zagrażające dziecku i znów płaszcz matki mnie ochronił. Matka Boża ocaliła mnie i dzieciątka. Na kolejną córkę przyszło nam czekać 14 lat. Wymodlona, wyczekana, całkowicie zawierzona opiece Matki Bożej i świętego Jana Pawła II. Los jednak szykował cierpienie i strach. Podczas badań prenatalnych słyszę kolejny wyrok, tym razem o chorobie genetycznej dziecka. Nie ustajemy z mężem w modlitwie. Wspomaga nas w tym wielkim trudzie zaprzyjaźniony kapłan, który przez kolejne miesiące ciąży odprawia mszę świętą o zdrowie dziecka i zachęca do powierzenia się nieustannie sercu Maryi. Śpię z różańcem w ręce. Gdy nie mam siły już szeptać zdrowasiek, mam go pod poduszką. Jest łatwiej, czuję się spokojna. Poddaję się kolejnym badaniom. Moja i dziecka krew leci do Zagrzebia. Otrzymujemy wyniki DNA. Niezmierna radość. Wykluczono wcześniej podane wady genetyczne. Gabrysia rodzi się znacznie przed terminem, jest maleńka, krucha, ale co najważniejsze, zdrowa. Wiem, że jej obecność w naszym życiu zawdzięczamy Matce Bożej. Maryja jest moją opiekunką, jest też mostem do Pana Jezusa. Moja wiara jest ułomna, upadam. Są okresy, gdy pęd życia i przytłaczająca codzienność sprawiają, że zaniedbuję swoją relację z Jezusem. Mam jednak taki pewnik, którego kurczowo się trzymam w najtrudniejszych chwilach. Gdy świat się odwraca, gdy bliscy stają się dalecy, gdy przychodzi choroba, porażka, rozczarowanie. Od wielu lat słyszę ten sam głos, który mówi: ja się od ciebie nigdy nie odwrócę. I trwam, idę dalej w życie. Katarzyna. Maryja to Bogu Rodzica i Matka Kościoła oraz Matka każdego z nas. Pielgrzymując z Maryją i do Maryi, aby spotkać Jezusa Chrystusa w polskiej Kanie, radujemy się z jej obecności i tego nieustannego wstawiennictwa w niebie. Nie sposób wyobrazić sobie Kościół Chrystusa bez Matki Najświętszej. Tam, gdzie jest Syn, tam zawsze znajduje się dobra i kochająca Matka. Syn Maryi, a nasz Pan i Zbawca Jezus Chrystus jest w Kościele, więc cała ta wspólnota jest maryjna. Błogosławiona Maryja Dziewica jest matką Kościoła w porządku łaski, ponieważ wydała na świat Jezusa, Syna Bożego, głowę ciała, którym jest Kościół. Chrystus, umierając na drzewie krzyża, czyni Maryję matką całej wspólnoty wiary. Czytamy w Ewangelii świętego Jana. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Święty Jan Paweł II podczas mszy świętej w Zakopanem na Krzeptówkach w sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej mówił: Pod krzyżem Maryja stała się matką wszystkich odkupionych przez Chrystusa ludzi. Przyjęła swoją macierzyńską opiekę Jana i przyjęła każdego człowieka. Odtąd największą troską jej niepokalanego serca jest wieczne zbawienie wszystkich ludzi. Maryja to wyjątkowy człowiek Kościoła i naszej drogi wiary. Jej wyjątkowość związana jest z tym, że za sprawą Ducha Świętego stała się Matką Syna Bożego. Jest niepokalana, czyli uchroniona od zmazy grzechu pierworodnego i święta przez całe życie, nie popełniła żadnego grzechu. No i wreszcie w niebo wzięta z ciałem i duszą. Wyjątkowość Najświętszej Panienki genialnie wyraża język polski i nasza tradycja, gdzie imię Maryja zostało, zobaczmy, zarezerwowane tylko dla niej. Żadna kobieta nie nosi tego imienia. Mamy przeróżne Marie, Maryny czy Maryle, ale tylko jedną Maryję, świętą Bożą Rodzicielkę. Pobożność maryjna kwitnie od samego początku w Kościele Powszechnym. Matka Zbawiciela jest kochana w Meksyku, Japonii, Portugalii, Hiszpanii, Kamerunie, Kongo, na Słowacji i naszej polskiej ziemi. A jeśli Kościół w Polsce, to oczywiście Jasna Góra, czyli duchowa stolica narodu, gdzie już wnet zawitamy. Oddamy hołd naszej Matce i Królowej, zawierzając pasterzami Kościoła Tarnowskiego wszelkie sprawy Jasnogórskiej Pani. Tarnowska diecezja, która jest cząstką Kościoła Jezusa Chrystusa, została nam dana i ze swoją maryjnością. Patronką naszej diecezji jest Maryja w tajemnicy Narodzenia. Czeka na swe dzieci w licznych sanktuariach, m.in. Tuchów, Bochnia, Zawada, Limanowa, Czarny Potok, Pasierbiec od Poryszów, Nowy Sącz czy Okulice. To wreszcie maryjne kapliczki i ludowa pobożność związana z Matką Bożą. Ostatnie stulecie Kościoła w Polsce przyniosło błogosławione owoce maryjnej pobożności w osobach trzech maryjnych postaci Kościoła. Pierwszy to święty Maksymilian Maria Kolbe, franciszkanin, szaleniec Niepokalanej, twórca rycerstwa Niepokalanej, misjonarz na Dalekim Wschodzie, który oddał życie za współwięźnia w Auschwitz. Drugi to błogosławiony Stefan kardynał Wyszyński, prymas tysiąclecia, niekoronowany król Polski. Wszystko złożył w ręce Maryi, twórca wielkiej nowenny przed milenium chrztu Polski, więziony przez komunistów, zakochany w Matce Bożej i uczący tej miłości naród polski i Kościół w ojczyźnie, wierny przyjaciel Karola Wojtyły.
I wreszcie święty Jan Paweł II, papież, największy z rodu Polaków. Totus tuus, cały oddany Maryi, uratowany przez Boga w czasie zamachu w dniu objawień Fatimskiej Pani, zakochany w różańcu i niewiaście Eucharystii, maryjny pielgrzym po całym świecie. Maryjność Kościoła Chrystusowego dobitnie wyraża liturgia w ciągu roku kościelnego. Dlatego warto całymi rodzinami, warto iść z Maryją przez cały rok, czerpiąc niebiańską moc i mądrość. Zobaczmy. Adwent i maryjne roraty, które prowadzą do betlejemskiej stajni, aby spotkać dziecię. Nowy rok i święta Boża Rodzicielka. Ofiarowanie Pańskie i Matka Boża Gromniczna, 2 luty. Matka Boża Bolesna na Drodze Krzyżowej. Majowy czas i Królowa Polski. Wakacyjny okres pielgrzymek, zwłaszcza na Jasną Górę. Maryja, ta dożynkowa i siewna. Królowa Różańca Świętego i nabożeństwa różańcowe w październiku. Kobieta ostatniej godziny, prowadząca duszę do nieba. Do tego święta i uroczystości maryjne oraz tradycyjne nabożeństwa, jak nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy, godzinki Anioł Pański, apel jasnogórski i inne. I tu posłuchajmy, zbliżając się do Jasnej Góry, będąc tak blisko naszej Matki, z różnymi sprawami, we wspólnocie pielgrzymkowego Kościoła i osobiście. Posłuchajmy wiersza Franciszka Karpińskiego. Witaj, jutrzenko, rano powstająca, śliczna jak miesiąc, jak słońce świecąca. Ty świecisz miłej światu Częstochowie, gdzie czołem biją świata monarchowie. Tobie z 12 gwiazd koronę dano, Panią cię świata i wszystkiego podano. Na Jasnej Górze, jaśniejsza nad słońce, tu ludu pada do nóg swej patronce. Pocieszycielko ludzi utrapionych, do Ciebie, Panno, w nędzach niezliczonych lud się ucieka i prosi serdecznie, prosi, by za przyczyną Twoją żył bezpiecznie. Pamiętaj, Panno, nad polską koronę, którąś raz wzięła pod swoją obronę, wszakżeś jest polską Maryja Królową, której Bóg oddał za tron Częstochową. Tam Twoje serce kędy skarb przebywa, gdzie królewski stół Twój obraz nakrywa. Niech odrobiny z niego nam spadają, Twoi synowie niech głodu nie zaznają. Otwórz, otwórz Twój skarbiec, niech mamy te dary, któreś Ty synom dawała bez miary. Niech dziadki Twoje doznają Twej mocy. Szczerz nas, o Panno, jak we dnie, tak w nocy.
Wznoszące myśli ludzi Kościoła. Święty Jan Paweł II. Matko Mądrości, Matko Mądrości, naucz nas tworzenia takiej kultury i cywilizacji, która opierając się na prawach Bożych, służyłaby człowiekowi. Naucz nas ducha pojednania i przebaczania. Papież Franciszek wzywa: Kościół, gdy szuka Chrystusa, zawsze puka do domu Matki i prosi: ukaż nam Jezusa. To od niej uczymy się bycia prawdziwymi uczniami. Prymas Tysiąclecia. Tam, gdzie panuje wielka ufność ku Maryi i wiara w jej zwycięstwo, tam Bóg dokonuje przez nią przedziwnych cudów swojej potęgi. I jeszcze raz na koniec myśl Jana Pawła II wypowiedziana na Jasnej Górze 4 czerwca 1997 roku, związana z naszym przyjściem za chwilę do kaplicy cudownego obrazu. Dziś przychodzę do Ciebie, o Matko, aby zachęcić moich braci i siostry do wytrwania przy Chrystusie i Jego Kościele. Przychodzę, aby zachęcić ich do mądrego zagospodarowania odzyskanej wolności w duchu tego, co najpiękniejsze w naszej chrześcijańskiej tradycji. Modlitwa. Bądź uwielbiony, Panie Boże, każdym moim słowem litanii loretańskiej, wyśpiewanej w zieleni majowej i każdym ziarenkiem różańca wyszeptanym w złoty październikowy wieczór. Dziękuję Ci tęsknotą do łagodności matczynego uśmiechu, do jej czułego dotyku w cierpieniu. Dziękuję sercem całym za to, że pod krzyżem dałeś nam za Matkę Maryję, swoją matkę i Matkę Kościoła. Maryję, która nieustannie towarzyszy Jezusowi, nawet tam, gdzie jest po ludzku najtrudniej. Dziękuję za Matkę, która kocha ciągle, kocha współobecnością, współcierpieniem i od samego początku obecną pod krzyżem, gdy na krzyżu przebijano serce jej Syna i gdy jej serce przebił miecz boleści. Panie, daj nam głęboką świadomość, że Kościół się zrodził na krzyżu przy bolesnej obecności Maryi, ale Kościół został umocniony Duchem Świętym w wieczerniku, w chwalebnej obecności Maryi. Dziękujemy za tajemnicę radosnej, bolesnej i chwalebnej obecności Maryi, za jej ciągłe tak, płynące echem przez dzieje Kościoła. Prosimy, abyśmy umieli brać z niej przykład i relacje w Kościele budowali w duchu wiary, wiary pogłębianej przykładem świętych i błogosławionych. Spraw niech Maryja będzie dla nas wzorem zawierzenia, jak była wzorem dla papieża świętego Jana Pawła II i błogosławionego kardynała Wyszyńskiego, którzy słowa totus tuus, cały Twój i per Mariam, przez Maryję uczynili kluczowymi w swoim życiu. Prosimy, Panie, zaszczep w naszych sercach ufność prymasa tysiąclecia, że tylko Matka, Rodzicielka Pana, współodkupicielka, potrafi w sposób naturalny być pośredniczką między Bogiem a grzeszną ludzkością i u stóp Maryi składać wszystkie sprawy i polecać wszystkie pokolenia, stany, zawody i wspólnoty. Spraw, by nasze pielgrzymowanie do jej jasnogórskiego tronu nie było kolejną rutynową wędrówką, ale fundamentem budowania pobożności maryjnej w naszym życiu, wzmocnieniem maryjnego przedmurza w życiu Kościoła. Prosimy, by młodzi przyjmowali słowa błogosławionego prymasa, wzywające ich, by byli jak orły w ramionach jasnogórskiej Pani, waszej najlepszej Matki i Królowej Polski, szybujcie wysoko, wysoko ku przyszłości Ojczyzny i Kościoła. Wspomóż Boże, by w tych ogromnie trudnych czasach Częstochowa stała się jasną górą zwycięstwa, by dla każdego z nas za chwilę stała się tą jasną górą zwycięstwa, miejscem świętości i zaczerpnięcia potrzebnej mocy i mądrości. Jasnogórska Pani, módl się za nami.